Cześć ludzie, tutaj Kakim. Mam pokazać, co zmieniło się na moim save'ie. A zmieniło się dużo. Dużo pracowałem i myślę, że wyszło mi to fajnie. Zacznijmy od... <laughs> Uwaga. Dlatego ja wam nie pokazuję, jak buduję, bo to by było bez sensu z tymi lagami. Jeszcze przy frapsie będę pokazywał to, co zbudowałem. Dobrze. To jest mój domek. Tak już go urządziłem, dałem podwójną ilość bloków, łóżeczko. Fajnie to wyszło. Tutaj kanapa. Workbench fajnie tu pasował. Wcześniej był tylko klocek drewna, ale w końcu dałem workbencha. Tutaj na narożniczku dałem klocek z tego powodu, że tabliczki, znaczy jedna tabliczka mogła być, ale druga już na tym nie mogła być. No to było niefajne. To tak samo. Krzesełko. Ma nawet płytę, możemy coś tam otworzyć. Dajesz. Oj, nie chciałem pochodni. F1. Aha. Ja mam wiatr. Powinno być cicho, bo ściszyłem. Tutaj następne łóżeczko. Miało być inaczej, to miała być kuchnia, coś w tym stylu chciałem zrobić, ale... No, postanowiłem, że jak już ma tak być, to niech tak będzie. Fajnie mi wyszły te kominki. Pokażę, znaczy no piecyki, jakby to można było powiedzieć. Pokażę wam jeszcze na dachu. Tutaj coś zrobiłem fajnego dla oczu. Dalej. Oszkliłem wejście do... Właśnie czego? Do netheru. Myślę, że wyszło mi to bardzo fajnie. Tylko tutaj na górze chcę jeszcze dać glowstone'a. Tutaj dałem, kurczę, jak to się nazywa? Soul Sand? Jakoś tak. Soul Sand chyba. Enderlaka. Za tym portalem chcę zrobić, tutaj będzie przerwa i następny portal. A tak, dla siebie. Znaczy mam dość ciekawe, ale nie będę się do niego wybierał. Dalej. Co wam chcę jeszcze pokazać? Dom robiłem bardzo długo. Nie z tego względu, że było tak już bardzo trudne, ale... Kurczę, nie miałem pomysłu, jak go urządzić. Jestem w tym mistrzem. Teraz pokażę wam mój magazyn. Nie jestem mistrzem kolekcjonerstwa. Panuje tu totalny chaos i bałagan, ale to lubię. Na razie mam zapełnione, tutaj coś jest. Tutaj. Totalny bałagan. Diament. Totalny bałagan, ale ja tak lubię. Po prostu nie ustawiam. <laughs> Bo tu nie ma... Tam cały czas, o, żelazo. Cały czas coś biorę. Można powiedzieć. No dobrze, z tego... A, zrobię sobie miecz. Zbroję, bo nie mam. Dobrze.
Po co mi tyle wiader? Otóż ja w ogóle potrzebuję dużo wiader. Z tego względu, że ja przy takich dużych budowlach nie wypalam kamienia za pomocą węgla, tylko lawy. A jak wsadzisz lawę do piecyka, to wiaderko się nie odzyskuje. Trochę to przykre, ale jakoś to przeżyjemy. Zresztą mam mało węgla, nie chcę mi się wydobywać. Dobrze, chodźmy spać. O, no tak. Myślę, że domek jest dość fajny. Oj, jak dla mnie super. Dobra, nie ma creepera. Oj, zombie. Cześć. A, cześć. Co tam u ciebie? A nie wejdziesz. Kurczę, dużo tu was. Poczekamy. Usiądę sobie. Poczekam. Dobrze. Chodźmy dalej. Aha, jeszcze jedno. Zrobiłem kolumnę dookoła domu. Zaatakuje mnie, czy... Chyba mnie. A, chyba tak. Myślałem, że mnie nie zaatakuje. Kurczę, creeper, ja! Rozwalił coś? Ale fajne, nie rozwalił. Tylko tutaj tego jednego, super. Już naprawiamy. Wiedziałem, że tak będzie. No, więc obudowałem wszystko tak dookoła. Zrobiłem takie trzy tutaj, z myślą, że zrobię kiedyś wieżę. Może kiedyś zrobię. A tutaj zostawiłem taką specjalną przerwę. O kurczę, one się tu normalnie stykają. Tutaj z tyłu po jednym. I tutaj też po jednym. I z drugiej strony tak samo. Tak samo. O kurczę, coś tu jest? Jeszcze jakiś potwór? Nie? Dobrze, chodź tu pająk. O nie, creeper! Ile creeperów? O kurczę, no. Gdzie ten pająk? I creeper, nie wkurzaj mnie. Chyba tu nie idą. Dobra. To tak samo. Idziemy na dach. Dachu, tak jak mówiłem, zrobiłem sobie komin, znaczy no komin, nie? W bardzo prosty sposób. Dałem netherracka, podpaliłem go, dałem go na tyle do dołu, żeby był dym. Sam dym. Takie tam dla oka fajna sprawa.
Ten domek jest już praktycznie pusty. Zalałem sobie to jeziorko lawy wodą, żeby mieć obsydian. I wydobędę go całego, tylko że pod spodem jest jeszcze lawa, więc będę musiał jakoś ją gasić. O, kalarnica. A nie idę tam. Kurczę, creepery. Dużo creeperów. O, a to jest moja wieża. Ona w dzień nie daje takiego efektu jak w nocy. Może i nawet wyglądała trochę lepiej, jak nie zalałem tego lawą. Ale myślę, że to jest nadal fajne. Trochę mi zajęła budowa tego wszystkiego. Aha, nie pokazywałem jeszcze mojego pola, a to się wrócę. Dość dużo zbudowałem, jak mówiłem. Wszystko buduję teraz z wypalonego kamienia. Podoba mi się, tak powiem wam. Wcześniej na swoim serwerze tak nie robiłem. Wszystko robiłem praktycznie z cobblestone'a. Teraz nie. Wszystko wypalam. Zrobiłem tutaj pole trzciny w dość fajny sposób. No jest to jakiś tak, ale mój sposób. Otóż leje się woda tędy i tędy. I jak coś mi spadnie do tego rowu, to wszystko płynie pomiędzy to. Ja wtedy sobie skakuję, biorę i idę dalej. No niestety nie mogę wtedy tutaj posadzić, ale to żadna strata. I tak ładnie z tego idzie. Dobrze. Pozbieramy to i idziemy do wieży. Przy okazji tak powiem, jakby, nie wiem, kogoś interesowało, jak ja robię te kolumny. To bardzo prosty sposób. Do zrobienia tej kolumny potrzeba 5 wypalonego kamienia i 6 na dole pół bloku, 6 na górze. Tak, czyli 12 pół bloków. No, czyli 12 pół bloków. Oczywiście taki wypalony. Czy to zależy, jak tam chcę. To ja tam chcę, żeby to wyglądało jakoś tak estetycznie. No to robi się tak, że na początku dajemy pół bloka. <laughs> Coś mam słabość do tych pół bloków od niedawna. Robimy taki jakby plusik. Stawiamy znowu pół bloka, żeby móc na tego pół bloka postawić kamień. Stawiam takich 5 kamieni, może być oczywiście więcej. No taki właśnie plusik. To są dwa pół bloki. 5 i to samo. No, nie jest to zbyt interesujące, ale jakbyś to chciał wiedzieć. Dobrze, idziemy dalej.
Nie widzę żadnych potworów. Ja wierzę, że lawa wygląda jakoś tak trochę fajnie. O, tak sobie takie coś zbudowałem. Nie do końca wiem po co. I z cobblestone'a. Będę musiał to zmienić. <laughs> Nie wiem, ale na tym save'ie jest dużo takich jezior lawy, ale mi się to podoba. Jak mówiłem, ja palę lawą, więc podniosę sobie te piecyki. O, nawet zostało. Super. Super, super, super. Lawa się skończyła. To się nie wypaliło. Pozabieram sobie to z pieca. Jest to bardzo efektywne, wam powiem. Naprawdę przepala mi się chyba półtorej staka na jednej lawie. Chyba tak. Nie liczyłem jakoś tego. To jest moja wieża. Jest taka skromna, może teraz tak wygląda jakoś inaczej, ale w rzeczy samej jest skromna. A to dlatego, że ja użyłem takiego sprytnego triku. Jak ja to zrobiłem? Już wam powiem. Jakieś schodki. Tylko trochę góry mi tu zabrakło, będę musiał ją dorobić z dirtu. Czy jak to zrobiłem? Z daleka może się wydawać, że to jest jedna płaska ściana, ale nie. Oczywiście tu jest płaska ściana, ale tutaj po kancie dałem jeszcze dużo kamienia. Taki pasek kamienia. Z dwóch stron dałem tutaj lawę. Tak po wszystkich czterech stronach. Wszystkie cztery kanty tak mają. Co do samej wieży, ojej, oj. Znowu. Przepraszam za to bardzo. To przez Frapsa, bo rzadko tak mam, żeby coś takiego się działo, jak ja mam włączonego Frapsa. Coś tam czytałem na necie, że można to zmienić. Postaram się w najbliższym czasie to zrobić. Tutaj zrobiłem taki wzorek, niezbyt udany, ale go zostawię. Jak się tam wchodzi? Chciałem robić drabinki, zrobiłem schodki z pół bloków. Nie powiem, żeby to wchodzenie było dość długie i męczące, bo jest dość fajne. Praktycznie nie da się spaść z tych schodów, ale na tych lagach wolę zrobić cięcia. Więc do zobaczenia.